Dzień dobry, kochani, w ten cudowny niedzielny poranek. No co, gotowi na kolejną dawkę energii? Ze mną dzisiaj jest Milana, Weronika. Wkraczam w wasz dom z ogromną energią. Dawaj, wstawaj, każdy, duży, mały. I już maściereczki, zapraszam. Ustawiamy nóżki na szerokości bioderek, wesoło, aktywnie zaczynamy. Tak, zginamy i w jedną, w drugą stronę. Tak, tak, tak. I ślizgamy się. Masz skarpety, możesz w skarpetach spróbować to zrobić. Nie masz ściereczek? Dobrze, możesz tak. Bioderka w prawo, w lewo, w prawo, w lewo. Cztery, trzy, dwa i jeden. Super. A teraz na jednej zgiętej nodze w, w bok i już. W bok i już schylamy, zginamy jedną nogę. Cztery, trzy, cudownie. Dwa i jeden. Super, druga noga. A uśmiech? Gdzie jest twój uśmiech? Obowiązkowy, z uśmiechem na twarzy, z dobrym nastrojem i już poczujesz moc i siłę swego ciała. Cudownie. Dalej, kolejne. Teraz noga do tyłu. Jeden, dwa. Jeden, dwa. Jeżeli jest za szybko, robisz wolniej. Jeszcze. Cudownie. Zmieniamy. Tak, druga noga. Jeden, dwa. Jeden, dwa. Powtarzasz ze mną, tak? I jeszcze, jeszcze, jeszcze. Cudownie. Dwa razy. I już powtarzamy. Dwa razy do boku. Uwaga, prawa noga. Jeden, dwa. Do tyłu. Jeden, dwa. Cudownie. Druga noga. Jeden, dwa. Do tyłu. Jeden, dwa. I nasz wesoły początek. Jeden, dwa, trzy, cztery. Tak, tak, tak. Bioderka już, już, już. Już robi się cieplej, dziewczyny, tak? Cieplej. Cztery, trzy, dwa i powtarzamy dwa razy do boku. Jeden, dwa. Cudownie. Jeden, dwa. Druga. Jeden, dwa i do tyłu. Jeden, dwa. Zuch. Dobrze. Jeszcze chwilka. Cztery, trzy, dwa, jeden. A teraz przejdziemy na dół. Mhm. Skupiamy się. Brzuch napięty. Barki daleko. Z uśmiechem na twarzy. Jeden. I do siadu. Zjeżdżamy. I góra. Cztery razem. Tak. Do podporu. Trzy. Super. Dziewczyny, fajnie leci. I zostańmy, zostańmy tu. I biegniemy. Jeden, dwa, jeden, dwa. Ekstra. Gorąco. I jeszcze chwila. Cztery, trzy, dwa, jeden. No, ostatni aktywny. Tu i już. Klask i tu piąteczkę ci. Hop, piąteczkę ci, piąteczkę ci, że byłeś razem aktywnie, uśmiechnięty, pewny siebie. Pa, pa. Do następnej niedzieli. Twoja Karolina.